Cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam mój makijaż taki codzienny. Wiecie, nic na Instagram, nic do mega, mega trudnego. Po prostu coś, co lekko wyrówna tylko koloryt mojej skóry i troszeczkę mi nada takiego, troszeczkę mi doda pewności siebie, ukryje zmęczenie. Także jeżeli Was taki temat interesuje, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Na twarzy już mam nałożony krem i jest to ten krem od marki Naturium Multi Peptide Moisturizer. Bardzo fajny krem, ładnie nawilża, szybko się wchłania. Zostawia tą skórę taką troszeczkę lepką, co jest idealne właśnie jako baza pod makijaż. I ja zazwyczaj na co dzień, jak się maluję gdzieś na jakieś zakupy czy cokolwiek, gdzie chcę wyglądać troszeczkę lepiej <laughs> niż teraz, to używam kremu takiego raczej tintu i to jest ten od Lisy Eldridge. Ja mam swój w odcieniu numer T4. On jest dosyć taki wodnisty, tak prezentuje się jego odcień. A jeżeli chciałabym troszeczkę jakiegoś większego krycia, wtedy bym sięgnęła po podkład właśnie na przykład ten z Diora w sticku, ich ostatni. Ja mam w odcieniu 1,1,5 N. To jest właśnie podkład w sticku, który tak wygląda. Bardzo szybko się aplikuje, naprawdę, jeżeli nie mamy czasu, to jest po prostu 3 minuty razem z wyblendowaniem i jesteśmy gotowi do wyjścia. Lub bym sięgnęła po ten produkt od Charlotte Tilbury, którego chyba Wam tutaj nie pokazywałam. I to jest Unreal Skin Sheer Glow Tint Hydrating Foundation Stick. Jakbym książkę czytała. I ja mam w swoim odcieniu 1,5 Fair. Ten produkt, porównując do Diora, jak widzicie, jest dużo bardziej taki świetlisty, także co kto lubi. Jeżeli macie właśnie suchą skórę, to ten będzie spoczko. Ten do suchej też, ale no, dla osób z skórą tłustą to ten raczej bym go nie polecała, bo właśnie ze względu na jego wykończenie. Inne takie produkty, które mogłabym Wam polecić, podobne do tego Skin Tinta od Lisy, to jest na przykład ten od Summer Fridays, Sheer Skin Tint. I tutaj mamy lekkie krycie i ja mam swój w odcieniu numer 2. Tutaj jest ten, on już jest troszeczkę ciemniejszy, ja go używałam na lato, bardzo go lubię, fajnie się on sprawdza właśnie z ich kremem, z SPF-em, z filtrami, bardzo ładnie to wszystko ze sobą współgra. Lub na przykład ten tint od Hourglass, chyba robiłam jego recenzję tutaj na YouTubie, czy na przykład ten produkt od marki Chanel, to jest właśnie taki, on troszeczkę wygląda, jakby się zważył, ale to są po prostu w żelu, takim pielęgnacyjnym, zatopione pigmenty. Ja mam odcień B10, to jest chyba najjaśniejszy, ale mogę się mylić.
Tak on wygląda, ale to nic bardziej mylnego, bo właśnie jak rozprowadzimy, rozetrzemy ten produkt, to on ładnie się, ten pigment ładnie się tam po prostu rozprowadza. Daje bardzo ładne krycie, też lekkie krycie. Bardzo, puściłam wyprawę, bardzo fajny produkt. I jeszcze tak dla referencji pokażę Wam ten od Hourglass. Ja mam w odcieniu numer 3. Tutaj jest ten Hourglass. On jest już troszeczkę gęstszy, ale też go bardzo, bardzo lubię. Właśnie chodzi o to, żeby to były produkty, które można nałożyć szybko, które nie narobią nam żadnych smug i nie trzeba ich klepać. Wiecie, jak to na przykład przy takich podkładach bardziej kryjących. Ja dzisiaj zaaplikuję sobie właśnie ten podkład, ten tint od Lisy Eldridge. Jeszcze raz, bo nie wiem, czy wspomniałam, odcień T4, ale na pewno wspomniałam. I nałożę go pędzlem od Makeup by Mario. To jest pędzel F4. Bardzo szybkie, wiecie, przeciągnięcie, bardzo szybka aplikacja. I ja na co dzień nie używam korektora, bo po prostu pomijam ten krok. Zobaczcie. Skóra bez i z. Bardzo lubię ten tint i naprawdę mega Wam go polecam. Wiem, że to już nie jest pora na... Ja się jak zwykle patrzę w podgląd, bo maluję się jak zawsze do telefonu, ale Wy już mnie znacie. Wiem, że to już nie jest pora na tinty. Wszyscy teraz będziemy szli właśnie w coś bardziej kryjącego, ale jeżeli właśnie nie lubicie takich formuł kryjących i szukacie czegoś lekkiego, żeby tylko wyrównać Waszą skórę, to naprawdę Wam ten produkt serdecznie polecam. Zobaczcie, jak ładnie ten produkt wygląda na twarzy. Wygląda bardzo naturalnie, nie ma takiej właśnie efektu maski, czyli na co dzień coś bardzo fajnego. Tutaj mi przebijają moje zaczerwienienia, ale można sobie to właśnie, ten produkt troszeczkę zbudować. Oczywiście nam nie da takiego krycia, wiecie, mega full, ale jeżeli na przykład bym nałożyła korektor, to bym mogła też troszeczkę ten korektor przyciągnąć tutaj na te policzki i by też było ok, ale takimi bardziej ruchami wklepującymi w te miejsca, gdzie właśnie potrzebuję troszeczkę więcej krycia, jestem w stanie sobie to zakryć, ale tak jak mówię, ja na co dzień nie mam ochoty na takie mocne makijaże, zwłaszcza że nie mam na takie czasu i mi nie przeszkadza to, że mi przebije troszeczkę skóra i właśnie nawet fajnie, że ta skóra wygląda tak naturalnie i zdrowo po prostu i wygląda jak skóra. Kolejny krok to jest bronzer i bronzer, którego używam na co dzień i praktycznie zawsze jak robię sobie makijaż tego typu, to na pewno Was nie zdziwi, to jest bronzer od Makeup by Mario. Ja mam swój w dwóch odcieniach. Ten tutaj to jest light, a ten light medium. Jak widzicie, jest różnica, ten light jest dużo chłodniejszy, jest po prostu chłodny, może nie dużo, ale jest chłodny. Tak wygląda jego odcień i obok Wam pokażę Ten light medium. Ja na co dzień preferuję właśnie ten odcień light. On jest dla mnie idealny. I to jego też właśnie będę aplikowała tym samym pędzlem, bo wiecie, nie ma czasu tutaj na wybieranie pędzli. Wiecie, że ja bardzo, bardzo lubię ten produkt od Makeup by Mario. Jego można budować. Wiem, że kilka z Was mi pisało, że nie za bardzo się z nim, może to nie jest produkt dla Was, po prostu o tak, bo szukacie czegoś bardziej, co? Czegoś bardziej kryjącego, po prostu bardziej napigmentowanego. Co kto lubi. Ja na co dzień uważam, że to jest, chciałam powiedzieć enough, że to jest po prostu wystarczająco. Co robię, to również nakładam sobie odrobinę tego bronzera tutaj na powieki, trochę na nos. Na razie to jest takie szkicowanie, mapowanie. Uszy, jeżeli mam odkryte, to również pokrywam tym bronzerem, a potem sobie doprecyzuję wszystko właśnie, chciałam powiedzieć tą szczoteczką, tym pędzlem, który jest do tego wręcz stworzony, jest idealny. Wygląda tutaj żółto, nie wiem dlaczego, może przez to światło, ale w rzeczywistości tak nie jest. Musicie mi uwierzyć na słowo, nie jestem taka pomarańczowa jak tutaj w tym nagraniu, ale mniejsza z tym. Teraz brwi i do brwi używam dwóch produktów, albo w sensie nie ich obu, tylko po prostu albo jeden, albo drugi, co mi pierwsze wpadnie pod rękę, i to jest ta kredka od Charlotte Brow Lift w odcieniu Medium Brown. Wiecie, że ja tą kredkę bardzo często używam, także to jest to. Lub drugi produkt to jest również produkt od Charlotte Tilbury, ten nazywa się Legendary Brows i to jest właśnie taki żel, który jest już z kolorem. On ma mikroszczoteczkę, on łapie każde włoski. Ten akurat mi się już prawie kończy, ale pokażę Wam, tylko załapię sobie lusterko, pokażę Wam, jak ten produkt się zachowuje. Zobaczcie. Czy ja powiedziałam, jaki mam odcień tego żelu? Chyba nie, a mam go w odcieniu taupe. I tak sobie przeczesuję brwi właśnie tutaj, wiecie, tym produktem. Lubię też sobie na przykład, kiedy mam właśnie czas na taki bardziej glam make-up lub cokolwiek bardziej wymagającego, to lubię sobie tym produktem też przeczesać brwi, bo on bardzo ładnie te włoski wszystkie chwyta.
Widzicie tylko, że ja mam dziury. Ale mi na co dzień nie przeszkadza, że nie mam jakichś mega idealnych brwi. I czasami zostawiam to w ten sposób lub dodaję sobie odrobinę kredki. I w tym wypadku dodam sobie troszeczkę kredki, tutaj tylko wypełnię, gdzie mam te ubytki. I kiedy robię sobie brwi, to i też taka rada dla Was, kiedy malujecie swoje brwi, to nie róbcie, wiecie, żadnych takich tutaj, nie naciągajcie sobie, nie zmieniajcie tak jakby pozycji tych brwi, tylko na luźno patrzymy sobie na wprost do lusterka i wtedy właśnie najlepiej będzie nam te brwi pomalować, bo w przeciwnym razie jak będziemy robić jakieś takie, wiecie, tutaj miny i tak dalej, naciągać te brwi, to po opuszczeniu one będą wyglądały troszeczkę inaczej, także taki mały tip ode mnie. Tutaj mam zrobioną brew już z tym produktem od Charlotte i z kredką, a tutaj tylko właśnie z tym żelem. Bardzo, bardzo Wam ten żel polecam. On ma różne kolory i naprawdę ma mega precyzyjną szczoteczkę. I tak jak mówię, wszystkie te włoski łapie, chwyta, nawet te, o których nie wiecie, że je macie. Także jeżeli jesteście posiadaczkami takich pełnych brwi i chcecie tylko nadać im troszeczkę koloru, to tym bardziej Wam polecam ten produkt. Lub jak ja, musicie troszeczkę sobie te brwi później dorobić, to też jest spoko. Teraz czas na róż. Różu, którego używam najczęściej, to jest ten od marki vieve. Ja mam w swoim odcieniu Cherub. To są róże, to jest róż w płynie. Dokładnie nazywa się Sunset Blush Balm. Jak sama nazwa wskazuje, on jest taki właśnie balsamowy, czyli nie da nam takiego ultra wielkiego krycia, bo po roztarciu możemy go praktycznie, wiecie, rozetrzeć do nicości. Oczywiście w cudzysłowie. Lub używam tego różu od Iconic London. Ten jest akurat w odcieniu Rose Riot. I ten jest również Sheer Blush. I właśnie o co chodzi w takim szybkim moim makijażu, to to, że te róże są bardzo takie właśnie przeźroczyste, co mi daje właśnie taką szybką aplikację, wiecie, nie muszę się martwić, że muszę coś blendować i tak dalej, bo na przykład róże, które też bardzo lubię w płynie, te dwa, czy na przykład ten od Charlotte, ten jest w odcieniu Pillow Talk, czy Nars Orgasm, uwielbiam ten róż, ale on jest po prostu tak wydajny, że potrzebujecie ultra mini, mini, mini kropeleczkę, tak jak po prostu od szpilki i możecie sobie naprawdę zrobić dwa policzki, także, ale to ma swoje wady i zalety. Na co dzień I taki szybki makijaż, wiecie, na 10 minut, to ten produkt się nie bardzo sprawdzi. Fajnym też produktem jest na przykład ten produkt od Westman Atelier, to jest róż w sticku, który też również można bardzo ładnie, szybciutko na twarzy rozprowadzić. Róże od Rare Beauty na co dzień odradzam, bo one są ultra napigmentowane i tu już trzeba po prostu siedzieć i dubać, że tak powiem. No i też mam taki róż od Huda Beauty Lip Blush. To jest właśnie produkt, który możemy używać i na usta, i na policzki. Ja mam swój w odcieniu Rosy Kiss. Tutaj wam go pokażę. Tak się prezentuje. I jego też można ładnie rozblendować, ale z tym, jak widzicie, trzeba szybko pracować, bo widać, gdzie nałożyłam sobie tutaj tego różu na swatcha i tutaj po prostu on zostawił plamę. Także to są takie szybkie omówienie produktu. I tak jak mówię, ja na co dzień praktycznie używam tego. To jest właśnie Vieve Sunset Blush Balm Luminous Liquid Blush. I nabieram sobie odrobinę na dłoń. I jak myślicie, czym go zaaplikuję? Nie pomyliłyście się? Nie pomyliliście się, to jest ten sam pędzel. Cały czas wykonuję makijaż jednym pędzlem. I oczywiście resztkę, co mam na pędzlu, aplikuję sobie na powieki, odrobinę na nos. W zależności od tego, czego wymaga moja skóra, używam pudru lub nie. I czasami, kiedy mam taką mega suchą skórę, wtedy pomijam ten etap i nie nakładam w ogóle pudru. A w dniach takich jak na przykład dzisiaj nakładam puder, ale tylko nakładam go na strefę T. I puder, który wiecie, że uwielbiam, to jest ten od Givenchy. I teraz oczywiście też ten Makeup by Mario, ale użyję tego właśnie z Givenchy. To jest ten jeszcze o tej starej formulacji, wiecie, z talkiem. I tutaj właśnie zobaczcie, jak on pięknie zdjął całe to świecenie i nie zostawia takiego ultra płaskiego matu, co ja bardzo, bardzo lubię i właśnie za to ten puder pokochałam. Jeżeli chodzi o maskarę, to na co dzień używam coś takiego nieinwazyjnego i najlepiej w brązowym odcieniu. Tutaj mam maskarę od Maybelline Sky High. Tak. I w odcieniu True Brown.
I nakładam ją, nie buduję, wiecie, tutaj jakiegoś mega wachlarzu rzęs. Po prostu nakładam ją delikatnie na rzęsy i tak prezentuje się oko z i bez. I oczy już mam skończone. Naprawdę to jest ultra szybki makijaż i teraz zostały mi usta. A nie, jeszcze wspomnę tylko o rozświetlaczu. Ja, jako że mam teraz skórę dosyć suchą, to pomijam oczywiście pudrowanie tutaj boków twarzy i nie nakładam już wtedy bronzera w pudrze, różu w pudrze, ani rozświetlacza, bo zobaczcie, te produkty, które nakładałam wcześniej, czyli ten produkt od Lisy Eldridge oraz ten produkt od Vieve i ten Makeup by Mario, one mają takie właśnie właściwości naturalne, są jakby troszeczkę serum i mają właśnie takie ładne, ładne, świetliste wykończenie, więc już pomijam po prostu rozświetlacz, bo po co, i na to też nie mam czasu. I zostały mi tylko usta. Na usta na co dzień nie nakładam żadnej konturówki, nakładam tylko jakiś olejek i tutaj przyniosłam Wam, lub balsam, przyniosłam Wam trzy produkty, które ostatnio mega, mega lubię i które Wam serdecznie polecam. Balsam od Summer Fridays w odcieniu Vanilla Beige. On prezentuje się tak, jest taki właśnie fajny, chłodny, taki różano-brązowy kolor. Moje ostatnie odkrycie, czyli olejek od Gisou, czy Jizu, nie wiem, jak się to czyta, chyba Gisou, Honey Infused Lip Oil. Ja mam swój odcieniu Watermelon Sugar, tak mi się wydaje, ale chyba tak. I on, zobaczcie, jest przepiękny, no po prostu. I za co go lubię, to to, że on ma takie właśnie drobinki, co przepięknie wygląda na ustach i troszeczkę jeszcze bardziej tak powiększa. Pachnie mega. Ten wcześniejszy pachnie tak waniliowo i on jest taki właśnie gęstszy, przez to nie zlatuje tak szybko z ust, wiecie, tak nie spływa, nie rozwala się tutaj poza usta, dosyć dobrze trzyma się ust. I ostatni produkt to jest marka Guerlain Kiss Kiss Bee Glow Oil i ja mam w odcieniu Lavender Glow. No on już ma taką, zobaczcie, duży aplikator, też przepięknie pachnie tak waniliowo i ma właśnie taki ładny, chłodny odcień. Jeszcze odnośnie tego olejku z Guerlain, to on ma taki tint w sobie. I jeżeli ten olejek już tam po prostu się wchłonie, czy go tam po prostu zniknie z naszych ust, to troszeczkę te usta zostaną zabarwione. Ja sobie użyję mojego ulubieńca, czyli właśnie tego balsamu od Summer Fridays. On ma mega aplikator, szybko, bez lusterka nawet można go zaaplikować. Balsam z Summer Fridays ma naprawdę mega konsystencję, która tak zostaje na ustach, ona nie migruje nigdzie, wiecie. Także Tak się prezentuje ten odcień. No i to jest koniec. Koniec tego filmu. Może nie, że koniec filmu, bo jeszcze się z Wami pożegnam, ale tak prezentuje się cały makijaż, jaki wykonuję sobie, kiedy właśnie gdzieś wychodzę i mam na to tylko 10 minut, bez takiego mojego tutaj gadania, chociaż nie wiem, jak zmontuję ten filmik. Naprawdę potrzebuję 10 minut, żeby ten makijaż wykonać. To są produkty takie, jak to się mówi po angielsku foolproof, czyli nie zrobicie sobie nimi krzywdy właśnie przez to, że one mają takie, a nie inne wykończenie, że są takie półprzeźroczyste i naprawdę szybko można je zaaplikować i bardzo Wam te produkty serdecznie polecam. To są moje perełki, na których wiem, że mogę polegać i naprawdę no zobaczcie, jak wyglądałam wcześniej, cofnijcie się po prostu do początku tego filmu. W porównaniu do tego, jak wyglądam teraz, no ta buzia wygląda dużo zdrowiej i nie wygląda tak ciężko, że mam jakiś duży make-up czy coś takiego. Także to są moi bohaterowie codzienności, makijażu codziennego. Koniecznie mi napiszcie w komentarzu, jaki jest produkt, na którym Wy polegacie na co dzień, co jest takim waszym, w takim szybkim makijażu, takim właśnie taką perełką. Może tego produktu nie znam i powinnam go spróbować, także wszelkie rekomendacje mile widziane. Dajcie znać, czy spróbujecie takiego makijażu i co o takim myślicie. I standardowo, jeżeli jesteś tutaj nowy na tym kanale, nowa, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo miło Cię tutaj gościć i mam nadzieję, że znajdziesz tutaj treści, które będą Ci odpowiadać. I co? Zostawiamy kciuka pod tym filmem i komentarz koniecznie dla zasięgów. Będę Was o to bardzo prosić. W wolnym czasie zapraszam Was też na mój Instagram. Linka macie do mojego profilu na dole pod spodem. I co? Chyba powiedziałam wszystko. No mi się naprawdę ten makijaż mega, mega podoba. Jest szybki i efektowny. Ok, z tego miejsca zapraszam Was już serdecznie na kolejny filmik, który pojawi się za tydzień. <laughs> Ale jakoś się wyrabiam, że filmy są przynajmniej raz na tydzień. I co? Życzę Wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy ten filmik oglądacie. I do następnego. Buziaki, pa pa!